Cześć wszystkim. Dzisiaj Aneta pokaże, jak łoi mnie 3 razy z rzędu. Już chyba 2 razy już.
Dwa razy póki co. Raz wygrałam, mając 7. poziom, a Radek miał 13. poziom, mag na maga. A drugi raz Radek był kapłanem.
Troszeczkę oddal sobie mikrofon.
A drugi raz Radek był kapłanem, a ja łotrzycą. I na tym samym poziomie i też wygrałam.
A i masz się czym chwalić. O, zaraz cię wywalę ze znajomych.
No ja znowu będę grać łotrzycą, a ty sobie wybierz, co chcesz. Ale na pewno to jest kobieta.
Łotrem, nie łotrzycą. Kim chcesz?
Ja prawdopodobnie łotrzycą, ale ty mi w takim razie musisz powiedzieć, kim też będziesz grać. Bo jeżeli wybierzesz sobie maga na 14.
Magiem.
poziomie, to trochę nie fair.
Druida mam na 5, pasuje?
Miałem na drugim ją.
No to weź.
No to mogę wziąć kogoś innego.
No weź. Ja biorę łowcę.
Łowca?
Mhm.
Dobra, spróbuję. Nigdy nie walczyłam wojownikiem.
No, takie dosyć fajne postaci.
Trochę się boję, bo łotrzycę znam i maga znałam, a
To są dwa orki. A ten Rexer to był z takiej dodatkowej kampanii z dodatku do ten.
wojownika nie znam. Mi się łotrzyca zarąbiście gra. A później chcę grać łotrzycą.
Nie mam talii ustawionej specjalnie jemu, no ale dobra.
No skoro mówisz, że to jest niski poziom, no to raczej.
No ale można by mu jakąś tam talię już ułożyć z tych kart, które odblokowałem. Dobra.
Nie. Nie rób mi nic. Jestem grzeczna.
Strasznie fajnie się celuje tą kartą, bo jest taki zwykły celownik snajperski taki. Taki jakiś. No. Pokaż klasę. Pokaż, jak Pokaż, jak przegrywasz. Nie. Nie.
No, masz rację, nie.
Nie. Nie? Czemu?
Możliwe, że się przekonasz.
Dziwne. <clears throat> Ale Aneta w ogóle do nas jest. <clears throat> Zamknij bramę sobie tam.
Już wiesz dlaczego?
Nie wie. Co to było? O, fuck!
Tak właśnie dlatego chciałam to zrobić.
No nie, no chyba nie rozwalisz mnie w 4 tury.
Ten, no nie! <laughs> Nie, nie planuję nawet tak.
Jasne.
To jest bez szarży? Dzik. Dzik pech.
Niestety.
Oj, oj, oj.
Ten dick jest bez szarży. Nie rób tego.
A co mam robić?
Nie no.
A co mam zrobić?
Tak, jeszcze bohatera może zaatakujesz, co?
Nie.
To dobrze.
Bo w sumie tyle samo atakuj.
No tak wygrasz. <laughs> Nie no, zobaczymy. Ale serio nie znam tej postaci i wszystko się może zdarzyć.
Nie mogę tego zrobić.
Aha.
Co powiesz na to?
Nie, świnio. Świnio! Nadrobisz to!
Good morning, good morning.
<coughs> Nie wybaczę tego.
Aneta dostanie w pierdziel.
Dingo!
Polecimy po cał... O. Tyle. Kończymy turę. Ej.
Kurde! A trudno, zrobię to głupstwo.
Czemu głupstwo?
No wciąż głupstwo, bo sobie życie zabrałam, a mogłam zabić tych, którzy dodają atak i pozostałem. I lepiej może... Dużo lepiej mogłam na tym wyjść. Ale nie wiem, czemu to zrobiłam. Może chciałam dać pory. Prawdopodobnie.
Fuck.
Ale później chcę zagrać łotrem na łowcę.
Nie, bo ja łotrem
Będziesz miał drugi poziom akurat.
nie miałem.
Będziesz miał, jak mnie pokonasz.
Ale to jest łowca.
No tak.
To łowcą na łowcę.
Łotrem na łowcę.
A ty powiedziałeś łotrem na łotra.
Nie, łotrem na łowcę.
Dobra. Mi to obojętne i tak nie ma szans. Nie masz szans.
Wiem.
Haha.
Gotów do jazdy.
Nie, nie atakuj go. Nie atakuj go. Nie rób tego. Dlaczego?
No i tak wygrasz, bo mi do dupy idzie tą postacią. Tylko jeden rumian. Fajne, a później sobie napsułam dość.
Co powiesz na to?
Kurde, dwa razy wygrałam i ty nie nagrałeś, a teraz jak przegrywam, jesteś chamem całkowitym.
No bo się fraps nie włączył.
Jaki cham? Specjalnie, żebym była na minusie.
Włączył się, ale nie wiem, kiedy mi się wyłączył. Dajesz, dajesz. I tak przegrasz.
Wrota są otwarte.
No przegram i tak, ale no. Muszę jakoś honor ocalić.
Jo.
Jakikolwiek honor pozostał. I tak wiesz, że mnie teraz pokonasz. Dwa razy wygrałam i...
<laughs>
Co to miało być?
Chcę pobić rekord, będziesz miała minus 11.
Czego chcieć?
Fuck. Nie!
Szkoda, że on nie ma prowokacji, to byłoby piękne.
No.
Co to?
Spójrz.
Jak masz mieć 12 ataku?
O co to chodzi? Aha.
O.
Nie krzywdź mnie. No Jezu, musisz specjalnie aż tak.
<laughs> Mały, chcesz zobaczyć ciekawostkę?
Nie, nie patrz. Idź śpi, dobranoc, dobranoc.
Jak Aneta mam przypadkiem ten minus...
<laughs> No dwa razy wygrałam i teraz cham głupi.
Patrz. A, minus 11. <laughs>
Teraz gram łotrem.
Nie ma. Albo dobra.
Łotrem na łowcę.
A, łotrem na łowcę? Tak. Mam 1/5 poziomu.
I mogłeś nagrać to poprzednie, gdzie cię pięknie rozwaliłam.
Przyzwij losowo jednego ze zwierzęcych towarzyszy Rexxara. Spoko.
No ja nie dostałam nic, głupku.
Bo nie zasłużyłaś, bo przegrałaś. Ja grałem łowcą, a Aneta wojownikiem.
Wojownikiem, bo nie ma nic wyekspionego oprócz maga.
No. No to ja biorę łowcę.
Nie, ja biorę łotra.
Ty łowtra.
Tak, Jezu, to się bardzo myli. Wspieranie widzów.
Valera Sanguinar!
Kontra.
Ale cię pojadę. Oj, jeszcze mikrofonem walnąłem.
Dobrze, pojedź mnie.
O, jakie mam dobre karty.
Fajnie. Naprawdę.
Zaraz je zobaczysz. Wszystkie naraz.
Co, wszystkie są za zero? <laughs>
No. Prawie. W zasadzie to 20% tych kart. W zasadzie to jedno. O ty, tak się bawimy?
Kurde, teraz nagrywa, to mi nie idzie, a wcześniej nie nagrywał, to mi pięknie szło.
<laughs> Bo Aneta się stresuje. W ogóle, kurde, jak nikt nie patrzy, to ona rozwala, wymiata, a jak ktoś patrzy, to jest taki gniot i ciota i cienki.
Ja się stresuję.
Ha. O. Nie, bohatera nie wolno.
Bardzo.
Ej, wiesz co mi się podoba, że na tej wieży ten jest rzeczywisty czas.
No. Jak odwrócę swój zegarek do góry nogami, to masz rację. <laughs>
A jest po zmianie ten czasu?
Tak.
Tak. To dobrze, bo taki ma być.
Mhm.
Good morning, good morning,
Nie śpiewaj.
good morning.
Ale głupio zrobiłeś.
Czemu?
No przecież on ma 1-1 życie, że jego bez problemu mogę zaatakować. Albo nie. Nie no, wypada.
Atakuj. Bohaterem najlepiej.
Gotów do strzału!
Nie, myślę, że nie, wiesz, tak.
No nie wiedziałem, że masz takie postacie. Znaczy stronników takich. Lekko stronników. Nie.
No właśnie, to takie sobie było, tak.
No nie.
No nie rozpaczaj.
Bo mi wyzamiatałaś wszystkie karty, połowę.
Połowę?
No.
2/3 to połowa.
No to co?
<laughs> Nie.
Może w sianie coś jest, będę machał, bełtał nim, to coś może się znajdzie. Nie ma. Co? Gryfy, fajna rzecz. Co? Po dzióbku go podrapałem.
Co?
Gryfa podrapałem. Jak się na niego najedzie, to łeb podnosi.
No wiem.
Łeb odnosi.
Jak się na niego kliknie.
Łeb podnosi.
Ej, dachówkę strąć.
Strąciłem. Aha, nie strąciłem.
No co za świnia. Jeszcze większa świnia.
Good morning. Przecież oni mają tylko po 2 życia.
Kurde, ja jestem przyzwyczajona do tego, że masz zarąbiste karty, a to przecież głównie ci, z którymi walczyłam, żeby odblokować sobie bohaterów, mają zarąbiste karty, więc nie muszę się bać zrobić na przykład coś takiego.
Co? O czym ty mówiłaś?
Ej, coś mi się stało z ekranem, w sensie, że kartę mam na środku.
To najedź jeszcze raz na jakieś tam inne.
Nie, popatrz.
A, to spoko.
No w sensie to mnie nie blokuje w ogóle gry, ale...
No to jak nie blokuje, to jest spoko.
I tak tą kartę zamiast w talii to masz tutaj u mnie.
Tam.
Co powiesz na to?
Musiałeś to samo zrobić.
Jestem mało oryginalny.
Tak, dlatego ta karta ma ten pewien minus.
Dajesz, dajesz. Przeciwnik ma 5 kart, a w talii mamy po 21.
A, dylemat pewien.
No, słucham cię.
Nie powiem ci.
Nie, powiedz, ja ci pomogę.
<laughs> Nie trzeba, naprawdę. Widzisz? Sam mówisz, że tyle możliwości jest.
Ale ty przeciągasz. Musiałaś od razu niszczyć.
I to był właśnie ten dylemat, wiesz tam. Jak miała więcej many, to byłoby pięknie. A tak to mnie pokonasz pewnie, zapewne.
Przypuszczam, że nie zdążę.
Przypuszczam, że dasz radę i zdążysz.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Mam nadzieję, że nie.
<laughs> Tiri. Po prostu masz cieńką postać.
No bo jest niewyekspiona!
<laughs> Nie no, tutaj w sumie jest chyba zbalansowane to wszystko. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Wciul.
Głowy nie dam.
Dobrze.
No jak się już ma jakąś tam określoną talię, to...
Dobra, trudno, zmarnuję znowu.
No nie jego. Nie wolno atakować takich kart, które coś dają wszystkim.
Nie, wcale, nie można się bronić.
Nie broń się, atakuj.
I tak mnie pokonasz, bo... Chciałam powiedzieć, dam dupy, ale nie.
<laughs>
Dlaczego jak nie nagrywałeś, to mi pięknie szło?
To ja spuściłem psy.
Rozgrzałeś się. Rozgrzewkę miałeś.
Tak.
No świnio. <laughs> Aż mnie kaszel zaraz zacznie dusić w ciąży.
Pyk, pyk, pyk. Chodź ty.
O, skoro nalegasz?
Cyk, cyk, cyk. Ha. Who's the man now?
Nie lubię cię. Ile nagrywasz w ogóle, wiesz coś?
Co?
<coughs> Wiesz coś na ten temat, ile nagrywasz?
Około 13 minut. Trochę ponad. Także przypuszczam, że możemy zrobić jeszcze jeden pojedynek.
Na którym znowu mnie gnoisz.
<laughs> To nagrywamy. Dawaj, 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 dajesz, dajesz!
Trudno, i tak zginę.
Ale nie niszcz mi kart chociaż.
I tak zginę. Zresztą nie wiem, po co to zrobiłam. A cię tak pięknie rozwalałam.
Czemu mnie nie zaatakowałeś bohaterem?
No bo mogę zaatakować tylko tego z prowokacją?
Czemu mnie nie zaatakowałaś?
<laughs> Bo nie chciałam sama siebie zabić. Jezu. To jest nie fair. Może ty masz lepiej wyekspione te postacie, tylko się nie chciałeś przyznać, bo chciałeś chociaż raz...
Nie, no pierwszy level. Znaczy teraz już drugi.
Chciałeś mieć chociaż raz satysfakcję z tego, że wygrałeś ze mną.
Znaczy drugi. Teraz drugi i no i jest trzeci.
<sighs>
I jakie karteczki? Dajcie mi. O, nie dali mi nic.
Mi też nie.
Aj, ścierwa. To ja biorę czarnoksiężnika, bo jeszcze nim nie grałem też.
Serio?
No.
To może ja...
Tylko że on jest taki kurde ciotowaty.
Tak? To ja sobie wezmę kapłana.
Bo on poświęca. Dobra. On żeby mieć kartę poświęca dwa życia.
I tak przegram.
I to jest chamskie. Polerowanie kryształów.
Tak, to jest chamskie. Wyciskanie tajemnego pyłu. Sprzątanie po stronnikach.
Wypolerujesz mi kryształy.
Nie.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Uuu.
<laughs> Ja pierdzielę.
<laughs> Wypoleruj.
Nie!
<laughs> A berło.
Tym bardziej!
No dobra. Wybieraj.
Ja nie znam w ogóle tych kart. Nigdy ich nie widziałam na oczy w swojej talii.
Ja w zasadzie tylko jedną znam.
Przepraszam. Bez sensu.
Strzel sobie z katapulty.
Przecież to było głupie, nie możesz mieć więcej niż 30.
No a co innego miałem wziąć?
Mogłeś zostawić sobie to na kolejne tury, kiedy cię już w końcu zaatakuje.
Nie. Nie.
Udawaj, że coś wybierasz, że myślisz, tak.
<laughs> No serio myślę. Dobra, trudno, zawsze to coś.
Ktoś jest ranny?
Brama im się zacina.
Co ty robisz? Czemu ją
Udaję, że myślę.
dajesz?
Widzisz, to jest ten chamski skill.
Wiem.
Ale on jest fajny, bo gość ma dużo kart, które potrafią zabijać i leczyć jednocześnie.
Cieszy mnie.
Także jest okej. W ogóle to mikrofon mi zlatuje. Gdzie ja mam śrubokręt? Tu jest.
Tak sobie myślę.
Uwaga. Dobrze. Ciut dokręciłem i już będzie git.
Już.
Co ty zrobiłaś?
Zniszczyłam ci stronnika.
Dlaczego?
Nie, jesteś niedobry.
No.
Nie zrobię ci kolejnego obiadku.
Sam sobie zrobię. Dajesz, dajesz, dajesz!
Daj mi spokój.
Nie myśl, atakuj.
Ja chcę myśleć.
No i po co?
Bo chciałam, taki miałam kaprys.
No i czemu? No lecz, lecz się.
<laughs> Co to w ogóle jest za symbol? Co to jest za symbol? To jest jakaś ręka. A, spoko.
Który?
No ten u mnie. Zawsze myślałam, że to jest jakieś...
Ręka.
No ptaka myślałam, że to są te i nie wiedziałam <laughs> czemu niby.
No. No. Nie broń się, atakuj. Tak samo w Need for Speed Most Wanted, jak grałem i mi słabo szedł wyścig, albo szedłem z kimś łeb w łeb, to nie grałem tak, żebym ja wygrał, tylko żeby on przegrał. <laughs> Spychałem gości albo coś.
Mhm.
Hamówę robiłem. I dobrze mi z tym było.
Super. Ej, ta moc specjalna to jest tylko na siebie, czy na...
Nie wiem, chyba nie.
Ciekawe. Dobra.
Ktoś jest ranny?
A, jeden kryształ, dobra. To może później to sprawdzę.
To będzie chyba długa walka.
Coś czuję, że owszem.
Tak myślałam. Nie.
Tak.
Ja chcę łotra! Łotrą bym ci ją cofnęła.
W rozwoju.
<laughs>
Yeti jest Yeti. Yeti z zimowych wichrów. W Skyrim... Nie, w Skyrim był Wichrogród chyba. Nie wiem. Tak, Jar Wichrogrodu. To takie tam było.
Fajnie.
No tak, nie. Pożałuję. Pożałuję.
<laughs> Nie słyszałam, co na początku mówiłeś, ale dobrze, że się powtórzyłeś.
Że będziesz cierpieć.
Dzięki.
Będziesz gnić w lochu.
Spoko. Co tak nie możesz się zdecydować, co? Co jak przedłużasz? Ups. <laughs> Nie rób tego.
Easy, easy. Myślisz, że czemu kart nie wystawiałem? Tak długo.
Aha.
To jest tak, że po prostu generalnie, że wiesz, no i co zrobisz?
To.
Nie masz takich kart. Ty nie możesz mieć Yeti, ja mam.
Kurde, już nie mam miejsca na karty, a za każde leczenie dostaję dwie karty od tych babek.
Ejejku.
<laughs>
No dawaj, dawaj.
No właśnie się zastanawiam.
Atakuj. <clears throat> Nie tak.
Czemu?
No tak jest B. No czemu po bohaterze? A Yeti rozwalić to kto?
No nie chcę rozwalić sobie wszystkich stronników.
A Yeti to co, pies?
<laughs> Yeti do Yeti. Yeti, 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 a zombie, zombie, zombie i kiwi, kiwi, kiwi. Jaki mam głupi głos. Nie, co ty robisz? Ty przemyśl to.
Bawię się. <clears throat> It's just playing for fun. <laughs> No it's not. Po prostu chcę ci
Ale...
skopać dupę, ale już mi przeszło.
Kurde.
Co się dzieje?
No bo nie chcę niszczyć sobie tych wszystkich. A masz za dużo. Dobra, zadasz mi wciul. I tak bym miała więcej życia niż ty.
Aha.
<laughs> Albo nie.
Ja nie mam pojęcia, jakie twoja postać ma karty.
<laughs>
Nie.
Ty masz 8 kart, a wiesz, że można mieć 10 w łapce najwięcej?
Dobra, <laughs> przestań.
<laughs>
Co on ma?
Nie rób tak. <laughs> Gratuluję. <laughs> Pozbyła się najlepszej karty. Nie. Tego doktorka, doktora, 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 doktora.
Twojej też.
Znaczy znachora tego. No, tak, nie tego. A, spoko. O. Tyle. Ty. O kurwa. Już się bałem, że mikrofon jest wyłączony. Ech.
Ups. Dobra. To możemy walczyć dalej.
Dobrze.
Nie. Głupi jesteś. Bardzo głupi jesteś. Ty nie wiesz, co robisz. Albo wiesz. Znaczy...
<laughs> To było głupie akurat. No, spoko.
Czekaj, muszę pomyśleć jeszcze.
Nie, nie myśl, atakuj. Ile jest w ogóle? 2-1.
Co?
2-0.
Nie, czekaj.
Tak.
To ja dwa razy przegrałam z tobą?
Tak. Jak grałem łowcą i jak grałem...
A, że póki nagrywamy, bo wcześniej ja wygrałam, czyli jest 2-2 tak naprawdę.
To gramy do 3. <laughs> Czyli to będzie ostatnia walka. Nie. Nie rób tak. Tak, daj mu. Co ty mu dałaś? Aha.
Plus 2 zdrowia.
Jeden strzał.
Tak, super.
Jest 2-2, ale podczas nagrań 2-0. Podczas nagrania 2-0 i zobaczymy, jak to się potoczy.
No.
Jak długo już nagrywasz?
24 minuty, także to już będzie ostatnia walka.
Dobrze, może obronię swój honor tą ostatnią walką.
No.
Albo cię pokonam właśnie, zdobywając.
Super. Nie trzeba.
<laughs> Nie?
Nie, bo ja chcę się wyekspić, a nie przegrać.
A ja nie chcę się wyekspić.
Ale on jest na pierwszym levelu, ten mój czarnoksiężnik.
Oj, oj, oj.
A twój kapłan jest na 50.
No, udawaj, że coś myślisz. Aha.
Nie udaje.
Nie broń się, atakuj.
Ale nie mam innego wyjścia.
10 kart i ja mam 14. Aś naciągnęła tego. Ciekawe, co się dzieje, jak się skończą karty.
W sumie nie musiałam tego robić.
No po co ci to było?
Żeby z tego wygrać. Chociaż raz podczas nagrania. A tak w sumie to będzie 3-2, jeśli wygram. Jeśli. Wiedziałam.
No masz, co mi zależy.
No.
A, finito. Ale miałem fajną kartę.
Ale się poddajesz.
No bo i tak już nie mam tego, jak wyratować. Co ty robisz?
Bawię się.
To miło z twojej strony. Nie lecz.
Musimy oczyścić słoneczną strefę.
Nie rób tego. <clears throat> A, byś wyciągnęła jakiś kuźwa cweli pedału.
Co?
Pedałów jakichś wyciągnęłaś i udajesz, że coś.
<laughs> Już słychać w twoim głosie, że wiesz, że przegrałeś. Dobrze, że nie ma prowokacji.
Ja się sam zabiję zaraz.
Tak, właśnie! Widać, jak ty się poddajesz, jeszcze nie dokończyłeś walki, gdzie kiedyś ja miałam 4 punkty życia i udało mi się pokonać gościa, który miał chyba z 14.
Ja miałem 6 i pokonałem gościa, który miał 21. Ale to był trening, także. No. A teraz to do dupy z taką robotą. No nie, no kuźwa, nie baw się, dobij.
Czekaj.
Zabij, no.
4.
<laughs> Zabij, nie tłumacz. No ja pierdzielę.
2. Czekaj.
Musimy oczyścić słoneczną
I tak ja ci trzasnąłem minus 11.
Skoro ty tak raz mi zrobiłeś.
Dupa, cienka jesteś,
No to będziesz miał minus 10, więc prawie tyle samo.
ale jeden więcej, także jestem lepszy.
<laughs> Ojej.
Szczelę sobie nie.
<laughs> Wreszcie.
Ale jest level.
Czyli jest 3-2 w rzeczywistości. No, u mnie też.
Ty, wiesz co, za porażkę mi siadło chyba <laughs> więcej levela niż...
Odblokowałam czarnoksiężnika dzięki tobie.
Tak?
No.
A i spoko. Wybierz wrogiego stronnika i zniszcz go na początku swojej tury.
No bardzo spoko. Podwajasz zdrowie stronnika. To to, co tobie wypadło też, znaczy no, co sobie odblokowałeś.
Spoko. No. Dobra, no to w takim razie tyle na dziś. Trzymajcie się wszyscy, Aneta przegrała. Raz tam wygra.
W rzeczywistości jest 3-2, ale niech będzie, że przegrałam, że to jest 2-1.
Ale kto by jej słuchał, nie? Przegrała, jest 2-1, wygrałem i dobrej nocy wszystkim. Czy tam do widzenia.
Do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Może też właśnie z Hearthstone'a.
Może być. Ah.